Kochani, pokażę wam, co moja bestie ma w kosmetyce. A to tutaj jest
Hejka, tu nasze wszystkie kanały, które prowadzimy.
Prowadzimy.
Ja też dodam odcinek, ja dodaję co sobotę, że co moja przyjaciółka ma za kosmetyki. Dobra, więc to się nie liczy do rzeczy, bo to miałam w kosmetyczce, nie wiem czemu.
To jest Sentonant. Tonik dzisiaj na noc. Tak ładnie pachnie, taką miętą. Pasta. Szczotka elektryczna.
Możesz ją włączyć.
Tak.
Ale ona fajnie ma
I taki selu z Poomy. Moje bestie poleca, to kupujcie w Sephorze.
Jezu. Tak, polecam.
Tak.
To jest do brwi.
Do brwi. I z Poomy. Taki krem z Poomy. Moje bestie też to poleca.
Tak, wszystko polecam. Co oczywiście tutaj jest, bo są moje rzeczy z Bajomy jak najbardziej.
Taki krem z ta klasa, to rąk. Taki gwiazdeczki, taki to tutaj.
To jest róż.
Pomadka. Tu pomadka i sponsor to żelu. No i patrzajcie na wszystkie kanały.
A jeszcze to nie pokazać, bo tak jak wiecie, my nagrywaliśmy wcześniej odcinek, ale mojej przyjaciółce nie wyszedł, bo się trochę stresowała. Powiedziałam jej, żeby się nie stresowała. No ale jeszcze to ci zostało. To nie koniec. Co, już myślałeś, że koniec? No więc dawaj, dawaj.
Taki czas, błyszczyk,
Błyszczyk, gąbeczka,
gąbeczka,
do rzęs zalotka.
Salotka, klatka pod oczy. Tu, Tu,
Tak, tusz. Korektor.
Korektor.
No i co? To tyle. To widzowie, pa, pa!
Pa, pa.
Subskrybujcie. Jak to się wyłącza.